Witajcie dzisiaj w warunkach zimowych. Pokażemy Wam, jak wykorzystać wiatrołomy i teren pod bytowanie. Więc za chwilkę do Was wrócimy. Ewentualnie jeszcze chwilkę Wam pokażę, jak po tym magicznym śniegu, bo to larytas jest. Człapiemy. Op. W pierwszej kolejności możecie wykorzystać w sumie ten wiatrołom. Sama folia N R C wystarczy. Pozyskanie odrobiny iglaka pod cztery litery i można bytować. Ale w oddali mamy coś, co nas bardziej interesuje. Brzozy do rozpalenia ognia i może w tym filmie pokażę, że zimna brzoza się pali. W chwili, gdy stan-, y, kamerzystka przygotowuje się do bytowania, ja pozyskam odrobinę kory. Zobaczcie. Zmarznięta kora ma to do siebie, że nie potrzebujemy żadnego noża, żeby pozyskać ten papier, który będziemy ogrzewali w naszych dodatkowo kieszeniach. Patrzcie, jest. Jak widzicie, nie niszczę drzewa, nie używam noża. Zabieram po prostu to, co już odstaje. To do kieszonki. Później zobaczymy, czy uda mi się za pierwszym razem odpalić. Wydaje mi się, że nie powinno być problemu, ale to też z ogniem to jest duża nuta szczęścia. Dobra, po kieszeniach już mam to, co potrzebuję. Idziemy zobaczyć naszą kamerzystkę. Plecki też se okryj. Dobra. Zbliżamy się. I tak. Dlaczego wybraliśmy na pier-, Dlaczego wybraliśmy to miejsce na pierwszy rzut oka? Z tego względu, że już jest względnie jakiekolwiek zadaszenie. Czyli duża ilość iglaka trzyma nam po prostu śnieg. Zawsze możemy jeszcze podłożyć, jakby to powiedzieć, jak mamy siłę, zregenerujemy się, dosypać na ściany więcej śniegu i zrobimy tu bardziej hermetyczną, hermetyczne obozowisko. Dodatkowo możemy zrobić pod tym już mały daszek, naciągnąć sobie folię N R C w formie dachu i przebytować do rana. Czyli w pierwszej kolejności wybieramy sobie miejsce, analizujemy, co jest nam potrzebne. Jak widać, jest tu bardzo dużo kory brzozowej. Zaraz pogadamy z kamerzystką. Jest bardzo dużo kory brzozowej, która może nam uratować życie i pozwolić przetrwać do rana. O, tu macie gałązki, które same robią pstryk, czyli będą się nadawały do palenia. Ale tu jeszcze raz weźmy tak. Jak widzicie, nie uszkadzam drzewa. Ściągam duże pałacie właśnie papieru brzozowego, który będę potrzebował do rozpalenia ognia. I zobaczymy, czy mi się uda go wskrzesać. Dobra, to wraca do kieszeni. I idziemy jeszcze do kamerzystki zapytać się o względną termikę w tym miejscu, póki sobie siedzi i odpoczywa. Jak tam, Anno?
Nawet dobrze.
Nawet dobrze.
Jest cieplej.
Mówisz, że jesteś odsłonięta od wiatru, tak?
E, tak, od wiatru ta folia też robi robotę, czyli ociepla trochę. E, pod pupę, no chyba bym coś dała.
No wiadomo,
Aczkolwiek nie jest tak źle, ale jednak dałabym e, jakąś, e, nie wiem, jakieś liście może.
ewentualnie część garderoby, której nie używamy.
Albo tak, no.
Dlatego widzicie, Anię też specjalnie wykorzystujemy teraz w tych materiałach z tego względu, że jakby to powiedzieć, niektórzy się czepiają, że my wszystko umiemy, wiemy, żartobliwie i nieżartobliwie i później jest problem, że tylko my to robimy. Ale tu chodzi o to, żeby pokazać też punkt widzenia osoby mniej zwią- związanej z tematem. Czyli mówisz, że względnie jest ok, ale byś jeszcze popracowała nad tym miejscem, tak?
E, tak, no, no na pewno bym trochę tutaj zasłoniła jeszcze przód. E, jakbym chciała tutaj na dłużej zostać, odpocząć, no to bym jeszcze trochę przodu bym zakryła tutaj.
No, czyli byś naniosła jeszcze iglaka, który gdzieś tam leży zwalony, żeby sobie pomóc.
Tak, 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 dokładnie.
A kora brzozy jest potrzebna, czy nie jest potrzebna?
No oczywiście, że jest. <laughs>
Dobra. Czyli chciałabyś kogoś pozdrowić?
Pozdrawiam no, wszystkich widzów.
Dobra. A ja spróbuję rozpalić ogień i zobaczymy, czy to będzie na tym filmie, czy na innym, czy w ogóle. Pozdrawiamy Was serdecznie. Hacić.
To jest wyłącznie tylko kora brzozy.
Dokładnie.
W zimie.
Więc można zobaczyć, ile ognia daje sama kora. Tu jest bardzo dużo takiej, że nie musicie się męczyć. Później dodajecie wszystkie gałązki, które robią pstryk, tylko musicie dojść do rdzenia i wtedy będzie się paliło. To pokażemy na następnym filmie, który będzie poświęcony właśnie